Dzień dobry! Cukierek albo psikus? Moi drodzy, dzisiaj będzie strasznie, dzisiaj będzie groźnie, ale zobaczymy, czy będzie smacznie. Zobaczcie, co jest dzisiaj z nami. Moje dzieci już wyczuły, myszkowały tutaj przez całą noc, ale powiedziałem nie otwierać, czekać, bo tata będzie testował smakołyki z ulubionego dyskontu, z Lidla na Halloween. Oczywiście to nie są wszystkie produkty, które w Lidlu są w ramach tej promocji i akcji, ale wybrałem te najbardziej kolorowe, najbardziej charakterystyczne. Zatem są ciastka, są chipsy, są żelki, orzeszki czy chrupki. Ruszamy. Mam nadzieję, że tutaj nie wyskoczy zaraz jakaś maska z krzyku albo jakiś inny, jakieś inne straszydło. Zaraz Wam też powiem, ile trzeba przygotować środków na te specyfiki, bo mm, oczywiście one nie są najtańsze jak wszystko. Drożyzna! To jest właśnie to straszydło. Jest drogo, moi drodzy. Przedstawmy, moi drodzy, dzisiejszych uczestników tej halloweenowej oferty. Zawsze jak myślę o Halloween, przypominają mi się te lata. Zobaczymy, czy będzie w tym roku, kiedy te dzieciaki przychodziły, więc trzeba mieć przygotowany jakiś smakołyk w domu. Ale bardzo nie lubiłem bardzo tych akcji, kiedy, nie wiem, nie było mnie w domu. Byłem z dziećmi na treningu, wracam, cała furtka od góry do dołu umorusana w paście do zębów albo w jakimś innym dziadostwie. I zaczynamy! Nasz pierwszy uczestnik, moi drodzy. Oczywiście z Lidla, wszystko markowane tutaj tym symbolem żółto-niebieskim. Czyli podejrzewam, że są to jakieś orzeszki właśnie w takiej yy, zasypce, można powiedzieć, wasabi i barbecue. Mieszanka orzeszków ziemnych prażonych w cieście o smaku papryczki chili, wasabi i barbecue. Czyli są trzy smaki. Trzy smaki. Skoro są trzy smaki, to każdy z tych smaków będę chciał skosztować. Dobra. Rozpoznałem. Zielony to jest wasabi. Czerwony stawiam, że chili. Hmm, chociaż tak, wydaje mi się, że ten bardziej brązowy jest, jest yy, chili. Sprawdzamy go. Czyli jak ktoś to przyprawiał, to nie, nie skąpił. Poziom pikanterii, powiedziałbym, nie jest jakiś ogromny. W dużej mierze produkty dedykowane dzieciom, więc tutaj nie może być tej skali dziesięć na dziesięć, żeby im wypalało buzię, bo nikt by im tego nie kupił. Ten barbecue jeszcze szczebelek niżej, jeśli chodzi o pikanterię, ale też fajny smak. I ostatni wasabi, ja lubię sushi. No to ten, jeśli chodzi o wasabi, wypala gębę. Pytanie, czy ten smak, który znacie z jedzenia sushi, kręci Was w postaci różnego typu chrupek, orzeszków czy przekąsek? One od razu wjeżdżają na ostro, na grubo, na język. Ani to się nie komponuje z jakimś płynem, ani z piwem, ani... Jeśli chodzi o to, chili jak najbardziej, barbecue też, ale ten wasabi raczej nie. Wystarczyło, że dotknąłem, już całe łapy W tym cieście. Fajne chrupki, jest ich cała, cała masa, jest ich całkiem sporo, bo w opakowaniu jest dwieście gramów. Idą na dobrą stronę mocy, ale wydaje mi się, że gdybym miał je w miseczce i sięgał po nie, oglądając spotkanie czy też ulubiony film na Netflixie, polecam Znachora, to raczej bym te zielone omijał, a brał tylko te z chili i z barbecue. Na przełamanie smaków, coś, co mi się lubią najbardziej, ja bardzo lubię, czyli żelki Trolli Super Brain. Mają kształt, wygląd i przede wszystkim mają imitować mózg. Klasyczne żelki, które na górze mają no, klasycznego żelka. W środku już widzę, że jest sok, bo jest taka w środku, bym powiedział, kulka, która się świeci i tam zapewne będzie sok albo też jakiś syrop owocowy. A dół to jest klasyczna pianka. Zajadamy. Pachnie? Pachnie genialnie. Delikatnie kwaskowy jest ten mm, sok w środku, ten syrop. Jako wielki wielbiciel żelków spałaszowałbym tego całkiem sporo. No dobra, syrop, <clears throat> już wiem, to jest syrop glukozowy. W opakowaniu stu siedemdziesięciopięciogramowym zaledwie siedemdziesiąt pięć gramów cukru. <laughs> Jak będziecie wampirami na Halloween, to tutaj będziecie, po jak zjecie takich parę paczek, to będziecie wampirami bez zębów. Fajne i czuję ten posmak, tą kwaskowość tego syropu glukozowego. Syrop glukozowy to nawet brzmi, że to jest niezdrowe. Takie oto opakowanie, gdzie mają być ciasteczka. Halloween Iced Cake Bites with Icing Mix Decorative Wafers. Mieszanka do wypieku ciast i glazury cukrowej z wafelkami. Czyli przypuszczam, że to <laughs> trzeba będzie przygotować. <laughs> Czyli to jest mąka! A ja myślałem, że to są gotowe ciastka. Dam żonie, może coś z tego wypieczę. Myślałem, że to są gotowe ciastka. No to mamy <laughs> delikatny ząg. No ale wafle możemy spróbować. Jakbyście się zastanawiali, jaki film obejrzeć na Halloween, polecam oczywiście Zombie Bobry. No, za zawsze dobry. Zawsze dobry film. Mm, całkiem niezłe. Z delikatnym posmakiem, jakbym powiedział, mm, cytryny albo skórki z, z, z cytryny. Tak, z czego są te wafelki? Mm, kurkumina, skrobia, substancje słodzące, sacharyna, koncentrat soku z buraków ćwikłowych. O kurcze, no to bym nie zgadł, że to są buraki ćwikłowe. Mąkę zachowam na, na te trudniejsze czasy, bo podobno się zbliżają, tak fachowcy mówią, więc to będzie przez dyskwalifikację tutaj z boku. Zaczynamy biesiadę i zaczynamy ją od Halloween Snacks Sour Cream Flavor. Wszystko to jest w kształcie jakichś nietoperzy, przekąski ziemniaczane o smaku śmietankowym, smażone. Tak ona wygląda w postaci pajęczyny. Nie lubię pająków, nie lubię pajęczyn.
Mocno śmietankowe, z jakąś taką delikatną posypką. Bardzo przypominają w smaku mm, charakterystyczne lejsy fromage. Nie wiem, czy kojarzycie, niebieskie. Jak na automacie. Hop, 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 hop. Takie bardziej podchodzące pod chrupki, a nie chipsy, chrupki. Dużo jest tej przyprawy, jest wyrazista. Są one mocno śmietankowe, ale dodam, że jeszcze słone są do tego. Bardzo dobre. Nawet bym je ustawił na razie na miejscu pierwszym. Gdzie jest woda? Pani Dario! Pani Daria, asystentka. Czy mogłaby pani troszkę wody dać, bo po prostu zaschło, bo i słodycz, i ten syrop glukozowy, i to wszystko. Lecimy dalej, ale zobaczcie, że cały czas ym, ta gama kolorystyczna jest jednak trochę tak w kolorach tych pomarańczowych. No co nam się kojarzy z tym Halloween? No te dynie, dynie są pomarańczowe. Pamiętam, że kiedyś, oczywiście to nie było w Halloween, ale byłem kiedyś na takim balu przebierańców i jedna z uczestniczek tej biesiady była przebrana za wampirzycę. Wieczór się rozwijał, impreza też się dość troszkę rozwijała i w pewnym momencie zobaczyłem ją jedno, z jednym z moich kolegów i no i tam powiedzmy sobie, że przytulali się. No i zapytałem go potem po tej imprezie, czy wyjęła te sztuczne zęby i on powiedział mi, że specjalnie prosił, <laughs> żeby nie wyjmowała. <laughs> To jest... Kruche ciastka częściowo oblane dwudziestojednoprocentową czekoladą mleczną. Jest nietope, nietoperz. Yy, tutaj jest domek, w którym ten nietoperz mieszka. I jeszcze jest jedno, no i jest oczywiście klasyczny duch. Dobrze wypieczone. I z tyłu mm, cała masa czekolady mlecznej. Mm, są to ciastka pszenne, z mąki pszennej. Muszę to powiedzieć jak Bartolini Bartłomiej Herbu Zielona Pietruszka. Wszystkie ekoświry teraz muszą zatkać uszy. Uwaga! Laktoza! Uuu! Olej palmowy! Uuu! Węglany sodu! Emulgatory! Uhuhuhuhu! Laktoza z mleka i miazga kakaowa! Teraz coś takiego w takiej siatce, która mi się kojarzy bardziej z siatką na mandarynki. Halloween, potworne oczy z lasów deszczowych. Rainforest Alliance, People and Nature. Czyli prawdopodobnie to są oczy tych żab z tego lasu deszczowego. Takie one są. Przekrwione oczy. Mieliście kiedyś? Jak ktoś dobrze pochlał, to miał takie oczy. A ja przypomnę, że jestem już grzeczny parę dni. No dobra, ma to być w czekoladzie, więc obieramy oczko. Tak ono wygląda. Mhm. Mm. Pierwsze wrażenie mleczno, ale w środku cała masa kakao. czterdzieści dziewięć gramów węglowodanów. Całkiem sporo. <clears throat> Ale białka aż osiem gramów.
Zajadacie coś takiego i dodaje wam to energii. Bear Grylls musiał jeść jakieś dżownice, korzonki. A wy sobie zajadacie oko węża, <laughs> oko Saurona i macie energię na to, żeby le- lecieć dalej. Okazuje się, że w środku są ekstrakty z laski wanilii bourbon. Idzie to na dobrą stronę mocy, ale jakbym miał tak, taki konkurs zrobić, żebym zjadł całe to opakowanie, to nie dałbym rady. Przesłodziłbym się. Babcine sposoby na, na to, jak ktoś miał rozstrój żołądka. Zjedz troszkę czekolady, na pewno będziesz miał yy, lepiej. No to ludzie zajadali taką tabliczkę czekolady i potem yy, trzy cztery dni nie mogli się wypróżnić. Lecimy dalej. Tym razem żelki o smaku wieloowocowym z kwaśną posypką. I one wszystkie są, moi drodzy, w kształcie kości. Super Sour Bones Halloween. I tak <coughs> za dużo słodkiego i zobaczcie, aż, aż dostałem kaszlu. Psiak wasz w domu taką kostkę to by chyba chętnie zjadł, co? Z jednej strony pianka, z drugiej strony żelek, ale wszystko jest posypane podobno kwaśną posypką. Oh, bardzo kwaśną. Zdecydowanie za kwasie. Nie. Tego dzieci nie będą chciały jeść. I twarde są, ciężko pogryźć. Koncentraty z marchwi czarnej porzeczki. No i do tego w stu gramach osiemdziesiąt gramów cukru. Nie, nie, nie pójdą. Idzie na złą stronę, niestety. Przepraszam bardzo. Kolejne chrupki, przekąski, tym razem to są kukurydziane. Niektórzy lubią te bardziej kukurydziane. Znowu jest strach na wróble z głową dyni i solniczka. O! Bardzo zupełnie inna konsystencja. Tak to wygląda. A, bo to miało być nietoperze. No to jeżeli to jest... No nie, może to jest nietoperz, ale tak dopiero jak teraz tak się go złapie. Malutkie nietoperzy, nietoperzyki. Ojej, no to to będą dzieciaki zajadać. Dlaczego? Konsystencja małe. Dużo można w łapkę wziąć. Delikatne, nie jest przesadnie słone. Dzieci uwielbiają płatki kukurydziane, chrupki kukurydziane, te takie długie chrupki przecież. Ja sam bym jeszcze tego troszkę zjadł. Czyli ta solniczka to jest taka, wiecie, ma dwanaście otworów, ale z tego tylko leci z trzech albo z czterech. Dobre, dobre, jeszcze raz dobre. Musimy zrobić miejsce. Idą na dobrą stronę mocy. Coś, na co czekam. Dzieciaki moje już od razu jak zobaczyły to, powiedzieli: tato, te oczy nam zostaw. To już są prawdziwie przekrwione oczy. Nie ma laktozy, nie ma glutenu. No czyli jak nie ma laktozy i glutenu, to można jeść. No. Żelki z nadzieniem dziesięć procent, czyli dziesięć procent to jest nadzienie. Składniki: syrop glukozowy. Jest! Cukier. Jest! Dekstroza. Jest! Żelatyna spożywcza. Yeah! Mamo, mam rozwolnienie. To węgiel weź. Ale węgiel jest w tym. Okej, okej. Nieodpowiednie dla dzieci poniżej Piątego roku życia dobrze pogryźć przed połknięciem, czyli nie masz pięciu lat, nie możesz tego jeść, nie kupuj tego dziecku, które nie ma pięciu. Jest to wszystko w takiej po prostu osłonie plastikowej. Ależ to się klei. <laughs> To jest pianka, taki marshmallow. Sprawdzimy, czy da się połknąć w całości? Nie, nie. Jakie to jest dobre. <laughs> Ależ to musi być niezdrowe. siedemdziesiąt dwa gramy cukru w stu gramach. Nawet ma wosk pszczeli. Biały i żółty. Biały i żółty. Cztery są w paczce. Jedno zjadłem. To jest absolutny hit. Tylko przypomnę, nie dla dzieci do piątego roku życia i gryziemy przed połknięciem. Koszmarnie niezdrowe. No dla, dla wszystkich, wszystkich organów. Bardzo fajne te sztuczne oczy mogą być hitem tegorocznego Halloweenu. A chipsy czekają i tym razem są znowu kukurydziane, tym razem o smaku keczupowym. Ketchup, ketchup, ketchup. Na kodzie kreskowym jest nietoperz. Ojej, ale jaki zapach. Mmm, to taki ketchup, który wiesz, wiecie, yy, trochę był otwarty w lodówce i tak po jakimś czasie ktoś go użył. Mmm, ale to tylko zapach. Smak jest bardzo dobry. <laughs> Siedzę sobie w busiku, tylnie miejsca, kierowca jest, drugi kierowca. Zdrowie na budowie! I takie chipsy zajadamy. Przepraszam, chrupki. Zapach nie za specjalny, ale smak jest ok. Czy to koniec? Pani Dario. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem do jednego. No, dziesiąte były te, te, te chrupki, znaczy te ciastka, które się okazały mąką. Upieczemy te ciastka i wrzucimy efekty na naszego TikToka. Ceny, bo wiadomo, że jemy oczami, ale też z portfela te złotówki trzeba na to wszystko wysupłać. No i podsumowanie tych oto halloweenowych smakołyków z Lidla. Lecimy. Jest już paragon, moi drodzy, <clears throat> za te wszystkie smakołyki. sześćdziesiąt jeden złotych sześćdziesiąt dziewięć groszy, ale powiedzmy o top trzy. Dla mnie zdecydowanie te chipsy o smaku śmietankowym, chrupki ziemniaczane, żelki Super Brain marki Trolli i Trolli Glotter, Glotzer, czyli sztuczne przekrwione oczy. To można powiedzieć ex aequo miejsce drugie i ex aequo miejsce trzecie chipsy kukurydziane o smaku keczupowym i solone, jak najbardziej na tak. Te, te chrupki, orzeszki w tym cieście też ok. Ciastka z czekoladą ok. No i jedna rzecz, której na pewno nie polecę nikomu, ani dorosłym, ani dzieciom, to te kwaśne Kości od kościotrupa na pewno nie. Ile co kosztowało, moi drodzy? Chrupki nietoperze, czyli to są chrupki te kukurydziane, cztery dziewięćdziesiąt dziewięć. Jedna z najtańszych cen w całym zestawieniu. Warto. Reklamówka! <laughs> siedemdziesiąt dziewięć groszy. Mafiny do wypiekania siedem dziewięćdziesiąt dziewięć, czyli to są mafiny. Żono! Dalej, chrupki nietoperze, to też drugie, solone, też cztery dziewięćdziesiąt dziewięć, pięć złotych. Warto. Żelki owocowe z kwaśną posypką pięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Nie warto. sześć dziewięćdziesiąt dziewięć. Yy, kruche ciastka z czekoladą yy, kosztowały cztery dziewięćdziesiąt dziewięć. Myślę, że warto. Yy, orzechy w cieście yy, Halloween pięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Żelki Super Mózg pięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Yy, chrupki halloweenowe pięć dziewięćdziesiąt dziewięć. To są jak najbardziej warto. Czyli ziemniaczane o złotówkę droższe od kukurydzianych. I czekoladki z cukrem sześć dziewięćdziesiąt dziewięć. To te czekoladki z cukrem, jakby ktoś zapomniał, że tam był cukier. sześćdziesiąt jeden złotych, tyle smakowitości możecie popróbować. A jak przyjdzie młodzież i powie cukierek albo psikus, to powiecie spokojnie, spokojnie, do miseczki, proszę bardzo, zostało mi jeszcze nieco z testów, chociaż nie wiem, czy moi małe szkraby nie, nie zjedzą tego wszystkiego. Pozdrawiam Was serdecznie ze studia imienia Ariany Grande. Smacznie Was pozdrawiam. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Jeżeli macie ciekawe propozycje zarówno na ulane testy stacjonarne, jak i mobilne, napiszcie w komentarzu. Chętnie gdzieś pojedziemy i coś dobrego lub też mniej dobrego przetestujemy specjalnie dla Was. Trzymajcie się, smakowitości. Cześć!